Jak wygląda wybuch najmocniejszego TNT w Minecraft? Dobra, więc zobaczmy do testu, jak wybuchnie zwykłe klasyczne TNT, żeby można było trochę porównać. Okej, jak jedno TNT mi tak zlagowało komputer, to zobaczymy, jak będzie z kolejnymi. Teraz zobaczmy, jak wygląda wybuch TNT, który jest 100 razy mocniejszy, czyli TNT razy 100, zobaczmy to. Teraz przetestujemy TNT, które jest 10 razy mocniejsze niż poprzednie, czyli TNT razy 1000. Ała, oby mi kompa nie wywaliło. Co jest? Okej, to nie jest do bedrocka. To TNT nazywa się Biome Buster TNT. Na tym TNT się skończy cały film. Co jest? To wykopało 5 chunków dookoła. Dobra, ostatnie TNT ma dosyć straszną nazwę, nazywa się World Buster TNT. Bardzo możliwe, że będę musiał zrestartować Minecrafta po tym, ale... O nie.
2 hours later.
Oho! Co? Co jest? Ja pierdzielę. Dobra, nie mam pytań. Na 100% nie ma mocniejszego TNT w Minecrafcie.